Kiedy Disney ogłosił, że zamierza zrobić fotorealistyczny remake Króla Lwa, byliśmy całkiem zaintrygowani, ponieważ jeżeli postanowili zrezygnować z tej ekspresyjności, plastyczności, jaką dawała oryginalna animacja, no to znaczy, że musieli znaleźć zupełnie nowy język na ten film, jakby podejść od zupełnie innej strony do tej historii. Prawda? Prawda? Nie.
Co prawda myślę, że wszyscy znamy tę historię, ale dla porządku przypomnijmy, że Król Lew jest opowieścią osadzoną w świecie zwierząt, dziejącą się na afrykańskiej sawannie i głównym bohaterem jest następca tronu Simba. Oczywiście trzeba przede wszystkim pamiętać, że ten Król Lew, który właśnie wchodzi do kin, jest remake'iem animacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, która była w ogromnym stopniu inspirowana Hamletem Szekspira.
A poza tym nie należy zapominać, że Król Lew z dziewięćdziesiątego czwartego roku był tym największym osiągnięciem animacji Disneya. Rozbił bank pod względem finansowym, jak i miał ogromny wpływ na kulturę po prostu. I to właśnie Król Lew też jest określany mianem arcydzieła tego renesansu animacji Disneya. Poza tym przez to, że Król Lew jest tak uwielbiany przez widzów, to Disney znajdował wielokrotnie wymówki, żeby ponownie go wprowadzać do kin. W Stanach to się wydarzyło wielokrotnie, ale w Polsce też pamiętam, był moment, kiedy troszkę odświeżyli wygląd Króla Lwa i wprowadzili go w trzy D. I oczywiście byłam na tym pokazie, a jakże.
No właśnie, może trzeba też powiedzieć, że Król Lew znajduje szczególne miejsce w naszych sercach, w sercach dzieci z lat dziewięćdziesiątych.
<laughs>
To była jedna z takich animacji, na punkcie której dzieciaki w Polsce również oszalały. Więc tym bardziej może z powodów finansowych jest zrozumiałe, że Disney zdecydował się na ten remake.
Bonnie Silver Column, I'm in love with you.
Ale od początku przy okazji powstawania tej produkcji gdzieś wisiało w powietrze pytanie, czy jest sens remakeować arcydzieło i to arcydzieło tak młode. Trzeba przyznać, że już taka sztuka się Disneyowi nie udała, chociaż może nie wszyscy się z tym zgadzają. I zarżnięto już jedno arcydzieło z początku lat dziewięćdziesiątych, czyli Piękną i Bestię. A tutaj wydawało się, że pułapek jest na twórców jeszcze więcej, ponieważ jak przełożyć te wszystkie emocje, które widzieliśmy w tym pierwotnym filmie, na świat live action, chociaż nie wiem, czy live action jest tutaj najbardziej odpowiednim słowem, bo jest to po prostu animacja tylko fotorealistyczna. No i mam wrażenie, że twórcy do końca też nie umieli sobie odpowiedzieć na to pytanie, jak to zrobić.
Już jakieś tam recenzje z zagranicy do nas dochodziły przed polską premierą, ale szczerze mówiąc Byłam oniemiała, jak je zaczęłam czytać i wręcz nie do końca chciało mi się w to wierzyć. Musiałam to zobaczyć na własne oczy, że faktycznie tak jest. To jest odtworzona animacja praktycznie jeden do jednego. Twórcy nie znaleźli żadnego pomysłu, jak ten swój pomysł, czyli właśnie tą animację fotorealistyczną, wdrożyć w tą historię. Nie ma żadnego pomysłu. Po prostu tam, gdzie wcześniej były bardzo plastyczne twarze, zabawa formą, wszystko było ekspresyjne, dynamiczne, praca kamery, fantastyczny montaż, wszystko to, co się składało na tą perfekcyjnie opowiedzianą, bardzo emocjonalną historię, tutaj jest wydrążone. Tutaj już praktycznie nie zostało nic. Poza tym, że aktorzy głosowi, my akurat słuchaliśmy oryginalnej wersji, dwoili się i troili, żeby wyciągnąć wszystko, co się da. Ale no, jak się okazuje, w animacji praca głosem to jest tylko jakaś jedna piąta sukcesu.
Ponieważ w animacji bardzo, bardzo wiele robi forma, a ta forma w oryginalnym Królu Lwie była fantastyczna. Było tam pełno zabawy kolorami, tym, że jesteśmy właśnie w Afryce i można wykorzystać bardzo wiele egzotycznych zwierząt i można je zakomponować w fantastyczne sceny, tak jak piosenka Bardzo chcę już tym królem być, była no taką orgią barwną. Fantastycznie była też zrobiona pod względem formalnym, z odniesieniem do niemieckiego ekspresjonizmu Be Prepared. To były no cudowne sceny, które do dzisiaj fascynują tym, jak to wszystko zostało zakomponowane i tam forma łączy się z emocjami i to razem wybucha. A tutaj no, nic z tego nie zostało i właśnie pod względem formalnym wszystko ucinano, te najbardziej takie wyjątkowe elementy ucinane, no bo one najprawdopodobniej w tym fotorealizmie by się nie sprawdziły.
Ta nowa animacja została pozbawiona wszystkich zalet animacji, czyli że właśnie pomimo, że to są zwierzęta, no to mają bardzo bogatą mimikę, robią bardzo kreskówkowe, często zabawne, absurdalne rzeczy. No tutaj tego nie może być, ponieważ lewki udają, że są prawdziwymi lewkami, więc tam, gdzie mają się smucić, cieszyć, wygłupiać, tak tutaj cały czas mają tą samą minę, więc kiedy chociażby jest kluczowy moment i Simba doświadcza śmierci swojego ojca, no to no do końca nawet nie wiemy, czy on się smuci, czy jak on to przeżywa i przez to, że kilka scen później Simba już trafia na swoich przyjaciół i wtedy na nowo uczy się cieszyć życiem, no to jakby nie ma dla nas to tej wagi, ponieważ nie przechodzimy żadnej huśtawki emocjonalnej, właśnie przez to, że no nie widzimy w nim tych emocji i ewentualnie emocje mogą nam przekazać piosenki.
Hmm. Ale też do końca nam tych emocji nie przekazują, bo na te piosenki nie było pomysłu, jak te emocje jednak przekazać. W ogóle bardzo ciekawa rzecz jest w tym nowym Królu Lwie, ponieważ on jest niby jeden do jednego, ale bardzo wiele scen zostaje skróconych, A niewiele zostaje nam dodane od siebie, od twórców, prawie nic nie zostaje nam dodane, a ten film trwa prawie dwie godziny w porównaniu do półtorej godziny oryginału.
Tak. Też, też nie wiem, jak to się stało.
A ja wiem, jak to się stało, ponieważ te trzydzieści do czterdziestu minut tak naprawdę poświęcamy temu, żeby być w tym fotorealistycznym świecie.
<laughs>
Są dłuższe ujęcia, żebyśmy właśnie pobyli na sawannie, jest przeciąganie niemiłosierne niektórych scen, wszystko tylko dla jednego celu, żeby nam pokazać, jak to animatorzy Disneya się wykazali i stworzyli ten realistyczny świat poprzez animację, ale nie do końca w ogóle ten pomysł do mnie przemawia, żeby z animacji zrobić prawdziwe życie, bo po to jest animacja, żeby odejść od tego prawdziwego życia, żeby dać się nam widzowi zabawić. A tutaj dostajemy film Disney Nature, tylko że bez prawdziwych zwierzątek.
Moim zdaniem w tym filmie wiele rzeczy się ze sobą w ogóle gryzie, ponieważ z jednej strony, tak jak mówisz, mamy Disney Nature i po prostu sobie obserwujemy zwierzątka w ich naturalnym środowisku. Wszystko wygląda niewiarygodnie realistycznie i te zwierzęta po prostu są zwierzętami, czyli są bardzo statyczne, bez żadnej mimiki, ale z drugiej strony tym bardzo wiarygodnie wyglądającym zwierzątkom wpycha się na siłę do paszczy zaśpiewanie bardzo skocznych piosenek, tylko że no właśnie niby są skoczne, no ale przecież te zwierzęta no nie bardzo mogą sobie potańczyć i pogibać się w rytm muzyki, także no niby śpiewają wesoło, ale z drugiej strony no wszystko jest na wstrzymaniu, ponieważ jednak jest to realistyczny świat. Także to wszystko jest takie na wielkim hamulcu. I cały ten film wydaje się na takim wewnętrznym hamulcu i jego jedynym pomysłem na siebie jest wycinanie bardziej kreskówkowych scen z oryginału. I tak oto pozbawiamy się często bardzo kluczowych scen dla całej fabuły, ponieważ jest na przykład mocno okrojona sekwencja, kiedy Simba z Nalą pojawiają się na cmentarzysku słoni i uciekają przed hienami. Tutaj jest to bardzo uproszczone, bardzo krótkie i przez to, że ta scena jest tak okrojona, to brakuje kluczowego momentu, kiedy Simba, uciekając przed hienami, w którymś momencie się zatrzymuje, żeby pomóc Nali, która pozostała z tyłu i jest w kłopotach. I to jest ten pierwszy moment, kiedy widzimy dzielnego Simbę, kiedy zachowuje się prawdziwie bohatersko, kiedy można dostrzec w nim te cechy prawdziwego władcy, który ryzykuje własnym życiem, żeby uratować słabszego. A tutaj to zostaje wycięte, za to zostaje fragment, kiedy Nala mówi do Simby, że uważam, że byłeś naprawdę dzielny. No i ta kwestia Nali nagle w tym kontekście tak troszkę ma znacznie mniej sensu, ponieważ w tej całej sekwencji w tym nowym filmie to Simba był przede wszystkim głupi i nie miał żadnego takiego momentu prawdziwego bohaterstwa. Poza tym przez to, że ta scena z hienami jest tak krótka, też Nie mamy tego ciężaru zagrożenia, tego horroru, tego niebezpieczeństwa, w jakie uwikłali się nasi bohaterowie i przez to też tak no, nie do końca możemy zrozumieć, czemu Mufasa jest tak zły i czemu musi dać lekcję swojemu synowi. Poza tym, pomimo iż ten film jest odtworzony niemal jeden do jednego w stosunku do oryginału, to jakimś cudem zabrakło jednej z najważniejszych scen z oryginału, czyli sceny, kiedy Rafiki wali mocno w głowę Simbę i przez to uczy go, że po pierwsze przeszłość boli, po drugie przeszłości nie da się zmienić, ale po trzecie można z niej wyciągnąć wnioski. To była bez wątpienia jedna z najważniejszych lekcji, jakie niósł ze sobą ten film, a tutaj tego zabrakło. I to nie jest tak, że dostajemy coś w zamian. Nie, po prostu tego nie ma.
Bo musiałby Simba zareagować jakoś żywiołowo, a lew nie reaguje żywiołowo na uderzenie patykiem. Chyba jednym z największych grzechów nowego Króla Lwa jest fakt, że można się na nim nudzić. To jest niesamowite. Do pewnego momentu jeszcze jakoś siedziałem w tej historii, ale później odliczałem sobie kolejne sceny, które nam zostały do końca i cieszyłem się na myśl, że ten film już się skończy. I oczywiście wynika to z bardzo wielu rzeczy, o których już powiedzieliśmy. Brak emocji, fotorealistyczne dłużyzny, niedopasowane do tego świata piosenki. To wszystko sprawiało, że nie można było siedzieć w tej historii. No i już taki ostatni grzech, który moim zdaniem też Król Lew popełnia, to fakt, że zauważcie, że ostatnio jak omawialiśmy live action Disneya, to zastanawialiśmy się nad tym, co te filmy próbują powiedzieć o współczesności. Nie można czegoś takiego zrobić w przypadku nowego Króla Lwa, ponieważ ten Król Lew w żaden sposób nie zmienia wymowy pierwotnego Króla Lwa, wręcz osłabia tą wymowę.
Tak.
Nie dodaje nic nowego od siebie, nie proponuje jakiejś nowej interpretacji. Myśmy myśleli, że to może będzie bardzo proekologiczny film, ale nie ma tu nic takiego.
Mhm.
Tu nie ma nic ciekawego, nowego. Jest tylko to, co było, pomniejszone, a zarazem rozwałkowane do dwóch godzin.
No właśnie dla mnie to jest niesamowite, że z jednej strony postawili na ten realizm, a z drugiej strony w przeciwieństwie do innych live action movies, to tutaj w ogóle nie zrezygnowali z umowności, na jaką pozwala animacja. I tak oto po raz kolejny mamy Can You Feel the Love Tonight, podczas której zakochują się w sobie dwa lwy. Tutaj ciekawostka, bo pomimo iż tekst piosenki pozostał niezmieniony, to tym razem akcja piosenki dzieje się za dnia, także sam tekst piosenki powoli traci sens i momentami jest komiczny. No ale właśnie ta umowność, że para się w sobie zakochuje podczas piosenki, którą akceptowaliśmy w tym animowanym Disneyu lat dziewięćdziesiątych, No tutaj już troszkę powoli zgrzyta, tak samo jak mocno już zgrzyta ten archetypiczny wątek dobrego króla, no bo zaczynamy sobie zadawać pytanie, a w sumie to dlaczego Simba tak naprawdę jest tym dobrym królem i, i ma być tym królem, bo wiadomo, że będzie dobrym królem. No w sumie to dlaczego? Skąd to wiadomo? Bo jego ojcem był Mufasa, a Sarabi nie mogłaby zostać władczynią, albo Nala, albo zupełnie jakieś inne zwierzątko. Przez to, że ten film jest pozbawiony tej epickości, tego głębokiego symbolizmu, jakim był naznaczony Król Lew z dziewięćdziesiątego czwartego roku, no to cała ta konwencja, cały ten zamysł, że jest król lew i on jest dobrym władcą i tylko on może być dobrym władcą, tutaj jakby no traci na znaczeniu i na sensie i człowiek się zaczyna drapać w głowę, a zdecydowanie nie powinien się drapać w głowę i Disney też tego nie chce.
I w ten sposób zamiast archetypicznej opowieści dostajemy trochę z kamerą wśród zwierząt, aż czekałem, kiedy ozwie się Krystyna Czubówna i może lepiej byłoby dla tego filmu, gdyby Krystyna Czubówna rzeczywiście się ozwała. Porównując obie wersje Króla Lwa, zaczynamy rozumieć, jak ogromną rolę w opowiadaniu historii pełni język filmu. Na przykład jeżeli weźmiemy sobie scenę prezentacji Simby po jego narodzinach, to w oryginalnym Królu Lwie zostają nam nadane znaczenia za pomocą pracy kamery. Przechodzenie od perspektywy ptasiej do perspektywy żabiej bardzo ładnie pokazuje nam z jednej strony boskość tego nowego potomka, a z drugiej strony akceptacja wszystkich poddanych i oddawanie czci temu nowemu następcy tronu. Z drugiej strony mamy też niesamowicie dynamiczny montaż, który też podkreśla nam majestat tej chwili. Tego wszystkiego nie ma w nowym Królu Lwie. Dostajemy taką bardzo stateczną, nieciekawą wizję tej rzeczywistości, więc cała magia pryska i to nie jest jedyny przykład, to nie jest jedyna scena. W bardzo, bardzo wielu scenach brakuje tego czegoś, tej dynamiki. Właśnie ten cały film jest bardzo statyczny. Przez to ten świat wydaje się pusty, nudny i pozbawiony znaczeń.
Ale dzięki temu ten film jest doskonałą nauczką, że nie wystarczy genialny scenariusz, nie wystarczą genialni aktorzy, nie wystarczą genialne animacje. Jeszcze trzeba to dobrze zmontować, właśnie dobrze rozplanować, dobrze poprowadzić kamerę. Żeby się zadziało arcydzieło, potrzeba nieskończenie wielu czynników i nawet najlepszą historię można skopać. Myślę, że na koniec jeszcze warto troszkę porozmawiać o tej pracy głosowej, ponieważ to była jedna z niewielu rzeczy, która no, była na naprawdę wysokim poziomie. Wydaje mi się, że jedynym elementem, który naprawdę potrafi rozruszać tą imprezę, jaką jest najnowszy Król Lew, to jest Timon i Pumba. Seth Rogen i Billy Eichner mają między sobą dobrą chemię. Seth Rogen zresztą robi wszystko, żeby głosowo się dopasować do swojego fantastycznego poprzednika.
Moim zdaniem zresztą Seth Rogen ma nieco ułatwione zadanie z tego powodu, że Pumba jest jedną z najciekawiej, najlepiej zanimowanych postaci. Ten projekt jest taki najbardziej żywiołowy, energiczny i pozwala tej postaci wyrażać jakieś emocje. Timon też tutaj się nieźle sprawdza, chociaż dla mnie Pumba w tej nowej wersji z wszystkich postaci jest zdecydowanie zwycięzcą. Jako jedyna chyba z postaci broni się w stosunku do oryginału.
Mi się jeszcze podobał nowy pomysł na relacje między hienami, kiedy to jedna hiena wyraźnie nawiązująca do Eda z oryginału ma duży problem z uszanowaniem przestrzeni prywatnej drugiej hieny. I to był jeden z tych nielicznych żartów w tym filmie, który autentycznie mnie rozbawił, tylko że niestety ten nowy pomysł, ta nowa relacja, no donikąd nie dążyła, nie miała żadnej puenty, po prostu było z tego kilka żarcików. Ale ja w ogóle w tym filmie z otwartymi ramionami witałam jakiekolwiek próby zmiany, jakiekolwiek świeże pomysły, pomysły na nowe inscenizacje jakichś konkretnych piosenek. Dlatego na przykład ja jakoś przetrwałam Be Prepared, bo jednak uszanowałam to, że cokolwiek postarali się z tym zrobić, cokolwiek, bo jest tu kilka piosenek, które no nijak nie są zmienione, mimo że kompletnie nie pasują do nowego pomysłu na te postacie.
Nic nie poradzę, że Be Prepared dla mnie tutaj zostało zmasakrowane. Ja tą piosenkę w oryginale uwielbiam. Rozumiem, że to jest moja bardzo subiektywna opinia, ale dla mnie to, to było nie, nie do przetrwania kompletnie.
Tak samo nie miałam większego problemu z piosenką nową Beyoncé, którą tutaj mamy. No i tak już nie będzie tego epickiego biegu przez pustynię Simby, także no ucieszyłam się, że no cokolwiek z tym zrobili innego, chociaż w minimalnym stopniu, ale no właśnie zauważcie, jakie rzeczy tutaj trzeba docenić, jakieś minimalne zmiany, które ostatecznie no i tak nie są satysfakcjonujące, tylko można docenić to, że jakkolwiek się starali zrobić choć minimalnie coś innego.
To było i tak tylko jakieś takie łatanie dziur, bo nie można było pewnych rzeczy pokazać tak, jak było w oryginalnym Królu Lwie, więc to jest taka kreatywność zastępcza, więc nie ma tu się z czego specjalnie cieszyć.
Jeszcze bardzo podobała mi się praca głosowa Donalda Glovera, ponieważ tylko dzięki niemu Simba ma jakikolwiek charakter, jakiekolwiek cechy osobowości.
To ja mam tak samo z Johnem Kani, który wcielił się w Rafiki, ponieważ Rafiki pod względem ekspresji został kompletnie wykastrowany, ale tutaj jednak głosowo to jest jedna z ciekawszych ról jak dla mnie. No i tak to sobie wygląda, że aktorzy robią co mogą, a animacja psuje ich pracę jak tylko może również.
Dla nas Król Lew z dwa tysiące dziewiętnastego roku jest to film do absolutnego zapomnienia. Ja jeszcze niestety chyba raz się na niego wybiorę z polskim dubbingiem I może zostawię w komentarzu opinię, ocenę o tym polskim dubbingu, ponieważ no amerykański jednak no był na wysokim poziomie i tylko on jakkolwiek ratował ten film. Także zobaczę, jak z polskim. Ale w ostatecznym rozrachunku remake Króla Lwa traktujemy jako totalną katastrofę. Ten film był zupełnie niepotrzebny, nie ma nam nic nowego do powiedzenia, był tylko pustym odtworzeniem i to znacznie gorszym tego, co już raz zostało opowiedziane. No wynudziliśmy się i jest nam nawet trochę przykro, że to zobaczyliśmy. Ale całe szczęście zawsze mamy oryginał, także Hakuna Matata, a od nas póki co to by było na tyle. Pa!